Siemanko ludziska, tutaj jest Nygaspa i dzisiaj zagramy w Mount & Blade Warband. Jesteśmy przed miastem Rifex. Będziemy teraz rekrutować nowych rekrutów, oczywiście z Nordów, żeby ekspić na korsarzach. Zarobiliśmy trochę pieniążków, mamy trochę wojów, tworzymy powoli drużynę. O, już mamy grabieżców, zapolujemy na nich.
Out for a stroll, are we?
Jeszcze korsarze dołączają się do bitwy. Zawalczymy z nimi. To co mi się nie podoba, że nie jest tak nas dużo, to jeszcze chyba morale są słabe. Wracaj tu, konnico. Zdzichu da sobie radę. No to więc szarżujemy w nich. Chodźcie tutaj. A gdzie ty idziesz? Boska kara. No. No. Mordor. Dobra, i został ostatni. Nic nie musieliśmy robić, tylko my sami ich wybiliśmy grabieżców i korsarzy naraz. Boom. Jej, cieszycie się, bo ja za was zrobiłem robotę, głupie chuje. No. No i mamy łowców. No i mamy taką samą zbroję, która jest słabsza. Weźmiemy. Ile uzyskamy pieniędzy? 320 denarów. Dużo. Obiecałem wam właśnie w wcześniejszym odcinku, że pokażę i wyjaśnię, co to O, jak właśnie widzicie, prawdopodobnie Nordowie toczą sobie wojnę z Węgierami. Bo to widać po plądrowaniu wioski Mazen. <clears throat> Poszukamy sobie w najbliższym mieście jakiś dobry turniej i wam pokażę, o co w nim chodzi, jak w ogóle wziąć w nim udział i dlaczego jest na początku bardzo taki ważny. Toczą wojnę, jak widać, bo już tu taka wielka bitwa, 300 osób na 50. No to już jest komunikat, że Jarl Lindband, Królestwo Nordu, został pokonany. Jak widzicie w lewym dolnym rogu. Pójdziemy na arenę. Zapytamy się mistrza, gdzie są turnieje. No i dowiadamy się, że w Praven, Uxal, Verhek, Rifhek, Jalen, Dirim i Sharis. Verhek, jak dobrze pamiętam, jest po stronie Węgirów. Nie, Rifhek chyba. Zobaczymy w ogóle na mapie. <clears throat> Gdzie się odbywają. Okej, no to się odbywają tu. Pokazuję wam na mapie tutaj w Rifhek, Verhek, Revadin, Dirim, Uxal. To jest cała jakby co mapa gry. Sharis, jak dobrze pamiętam. I Uxal. Gdzie jest tu Uxal? Raven. Chyba źle przeczytałem po prostu, dobra. No to wracamy. Idziemy do Verhek, bo najbliżej. No i doszliśmy. Dołączamy do turnieju. Postaw na siebie 100 denarów. Postawienie na siebie właśnie jest tu komunikat, jeśli postawisz 100 denarów, zarobisz 1300 denarów po wygraniu turnieju. Odpowiada ci to. Postawimy, <clears throat> bo turnieje w tej grze są dość proste. Nie są trudne.
No i wygraliśmy pierwszy pojedynek właśnie w tej chwili. Z naszą drużyną. Znowu postawimy na siebie 1000. Jakie 1000? 100 denarów, przepraszam. <clears throat> No i drużyna zielona została zniszczona. Tak samo jak drużyna żółta. No i znowu nasza drużyna wygrała. To nie jest nic trudnego wbrać właśnie pojedynek w tej grze. To jest najprostszy chyba sposób, żeby zarabiać bardzo dużo pieniążków. No i widzicie teraz to jest gra, że 1 na 1 na 1 na 1 na 1 na 1, czyli FFA. Najlepiej ma zielony, bo ma konia. Dobra. No i wygraliśmy sami. No. No i patrzymy, kto został. Zostały tylko ponad 3, 2, 2, 1, 5, 8, 8 zawodników. Tu też piszę, ale mi się nie chciało przeczytać, bo jestem leniwy dość, ale okej. No i teraz pojedynek jest 1 na 1. Chodź tu, walnę cię toporem. Kurde, nie trafiłem. Chodź tu. No i pokonaliśmy go. Że konia spróbujemy zabić. Znaczy ogłuszyć, bo w tych pojedynkach nie da się nikogo zabić. Nie zostało czterech. Widać, że dwóch z nich to są takie postaci, które można albo kupić, albo to są postacie na przykład jarlowie. I jakieś normalne najemne ostrze. <clears throat> Uuu, za jednym ciosem został zniszczony. W głowę. Kogo wyeliminowaliśmy? No i został nam tylko sam Xerin. Xerina, Xerin. No i to jest kobieta. O ty. No i wygraliśmy pojedynek. Zdzichu wąsacz. Zrobiliśmy ponad 4180. No i sobie kupimy za tyle pieniędzy. To co na początku to sprzedamy wszystko, co zrobiliśmy wcześniej. Dobra. Teraz spróbujemy sobie znaleźć jakąś... To jest dobre, ale nie warte swojej ceny. Może jakąś broń znajdziemy dobrą. <clears throat> No raczej będziemy sobie w tej chwili zbierać pieniądze na kolejny turniej. No po prostu będziemy teraz, nie wiem, zbierać wojsko, no i próbować się stać wasalem. Muszę zobaczyć jedną rzecz, zobacz notatki tego królestwo i zobaczmy, z kim oni toczą na razie w tej chwili wojnę.
Kanat Korecki, Nordowie. Czyli oni są, czyli w skrócie walczą, uznajmy to tak kolorowo niebiescy, z fiolet, nie znam się za bardzo na kolorach, ale uważam, że to fiolet, taki jasny fiolet. Nie, znaczy niebiescy, fiolet walczą z Dokami. Swadi, znaczy ich największym wrogiem Swadi to są właśnie tym Królestwo Doków, czyli może uznajmy to takie republika. To jest bardziej taka republika, która nie lubi królestwa i też toczy najbardziej czy też konflikty z Nordami. Dobra, no to wróćmy się. Inaczej to co postanowiłem, że kiedy będziemy już mieć wystarczająco dużo wojsk, żeby już walczyć z takimi wasalami, to będziemy walczyć przeciwko, będziemy walczyć, znaczy nie walczyć, będziemy wasalem Nordów. <clears throat> Zobaczymy, ile płacimy w tej chwili. No nie jest taki duży, 85, może dlatego, bo mam przywództwo piąte, które powoduje, że mi się wszystko obniża mi się wszystkie ceny o 5%, jeśli chodzi o wojsko. Podkuszę sobie zróbmy. Czegoś dzicha. No już zapłaciliśmy właśnie podatek naszym żołnierzom. Rekrutujemy sobie tak przynajmniej 35. Ile mamy teraz? 13. No to nie, bez przesadzam. 20 przynajmniej. I będziemy ich rekrutować na przykład na wojowników. O, dezerterowie, wojownicy. Wojownicy są bardzo mocni, ale jak dobrze rozegram bitwę, to wygram. Dobra. Bijemy się z nimi, z wojownikami. <clears throat> Jak nam się uda, to nawet sami możemy ich wszystkich pozabijać. Spróbujmy tak właśnie zrobić. Ustawmy naszych żołnierzów tutaj na tym wzgórzu. No już tutaj wojownicy bez żadnej dowódcy, ani w ogóle jakiegoś planu rzucają się na nas. Czy my na nich?
Jest o wiele trudniej niż z korsarzami. Ale też możemy ich zamordować. Dobra. Dobra. Już chyba tracą morale. Dobra, chyba już rozkażę, żeby zaatakowali moi żołnierze, bo powoli ginę. Coś się stało z filmem, sorry. Waliło nagle, ale już jesteśmy znowu. Pokonaliśmy wojowników. Dwóch zraniliśmy, czyli możemy ich sprzedać lub nawet będziemy mogli ich zrekrutować. Już jesteśmy. Tuż zrekrutujemy żołnierzy, a raczej wyszkolmy na nowych. Dobra, postać. Charyzma.
Kurde, nie może przejść przez wodospad. Dobra. Żeby nasze wojsko po prostu nie poszły gdziekolwiek same. Wskażę im, żeby przyszli za mną. Jak na razie. Mhm. Dobra. Bijemy. O, i udało nam się, pokonaliśmy wroga. Zdobywamy renomę. No i znowu możemy zrekrutować sobie żołnierzy. A raczej awansować. Dobra. Dobra. Pójdę do karczmy, żeby się tam pożegnać z wami. Bo już raczej powoli kończymy już odcinek. No i taka wymiana. Dobra. To tawerny. Może jeszcze sprzedamy nawet tych niewolników. Najemny kusznik.
Dobra. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Tutaj był Nygaspy, a to był kolejny odcinek z The Mount Blade Warband. Siema.